Cóż, nie tak wyobrażałem sobie ten wieczór. O! Jestem Ye Wuyang. A ta tutaj to moja siostra, Anran. Kocha mnie! Tak myślę. Wszystko zaczęło się przed kolacją, kiedy ktoś wrzucił mi to coś przez drzwi w akademiku. Overwatch? Chcą mnie? Powaga? Mogę być bohaterem! Byłoby tak super! Chwila, czy oni nie są nielegalni? A, byłbym przestępcą. Ale byłbym też super sławnym przestępcą! Ale co powiedzą rodzice? Wydziedziczą mnie. O nie. Co Anran powie? O! O! Anran!
Overwatch, co? Nieźle.
<laughs> Nie, to musiała być jakaś pomyłka. I ja nie bardzo zasługuję i wiesz, no.
Dostałeś zaproszenie do Overwatch i myślisz, że na nie nie zasługujesz? Ty i ja, arena sparingowa. Teraz!
Ale ja... O! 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 Słuchaj, ja nie bardzo... O! Co do... Anran! Bez rozgrzewki?
Nikogo nie obchodzi, czy jesteś gotowy. Jeżeli nie potrafisz mnie pokonać, nie dasz sobie rady tam na zewnątrz. Yeah!
O! O! No właśnie! Nie jestem gotów! To powinnaś być ty!
Ech. Masz rację.
A!
Nic, tylko cały czas ci pomagałam.
Co?
Wszystko ci ułatwiałam.
Poważnie? Pracowałem na to ciężej niż ktokolwiek inny!
Ta, ech, z całą pewnością.
Hej! Ja chcę tylko udowodnić, że mogę być tak dobry jak ty!
Więc udowodnij!
Eee, Anran? Wszystko git?
Jestem taka dumna! Nie chcę już więcej słyszeć, że nie jesteś wystarczający. Nigdy. I dosłownie zrównam cię z ziemią, jeśli tam nie pójdziesz.
Szczerze, to właśnie to zrobiłaś. <laughs> Będzie mi cię brakować.
No, może nie.
Co? Ciebie też zaprosili? No, niepotrzebnie przez to przechodziłem.
Au.
Żartujesz sobie! Mogłaś mnie spalić! Wiesz, jak niebezpieczny jest ogień! Przestań się śmiać.